Gaming, zobaczcie, dostaliśmy tutaj emotę. Jest tutaj emotka, widzowie, ale kozacko. Dostaliśmy emotkę, widzowie, to jest chyba emotka. Nie wszyscy ją zostali. Tylko tutaj sobie skrzynkę odbierzemy. Jakiś gold. Ale widzowie, kozak, emotka. To jest emotka na pewno? Tak, to jest emotka, ale kozacka, widzowie. Dziękuję, Supercell. Kozacki Supercell jest. Dzięki, Supercell. Tego no bardzo fajnie, teraz sobie ją, widzowie, przetestujemy, Lego no lecimy. Zobaczymy, jak ona wygląda sobie w grze. I ci jeszcze nie, dost-, nie dostałem ją tylko na głównym koncie, bo sobie oglądałem e, tego live'a. Ale tutaj nie oglądałem i, te, i tak dosta-, też dostałem, ale mm, sorki za lagi neta jakby co, bo będę miał lagi. Ale jednak coś nie mam. Tego no, bardzo fajnie, że dostałem na tym koncie emotę. W sumie nie wszyscy ją dostają, bo nie dostałem na paru kontach. A może to jest od trzech tysięcy pucharków w sumie? To było, to był jakiś sens, widzowie, to był jakiś sens. Sorki za lagi, tak jak mówię. Że to jest, no nie założyłem jej. No testujemy, idziemy sobie założyć tą emotę, mam pytanie. Sorki za... No, gdzie ta emota jest? Jest. Tego no testujemy, tylko weźmy sobie jakąś łatwiejszą postać, bo tak się nie wygra, no sorry, ale... Daryl będzie spoko. Tego no lecimy. Krótkie cięcie, już się widzimy w gierce. Tego no widzowie, już wam pokazuję, jak ta emotka wygląda w gierce. No bardzo fajna. Um, niektórzy mogli jej jak najbardziej nie dostać, ale ja jej na przykład nie dostałem na każdym koncie, tylko na tym i na C X Łasica, bo tutaj już zginę tego krótkie cięcie. Tego no mam nadzieję, że filmik wam się spodobał z taką emotką. Sorki za, że tak cicho gadam, ale yy, jest tak ogólnie dwunasta godzina, dlatego. Yy, tylko no wbijacie jeszcze do klubiku, a nie do tego, sorki. Wbijacie do klubiku naszego. Tutaj Joki Brawl Starsa. Został on zniszczony już dwa razy. Opis też został zniszczony pięćdziesiąt razy. W tym klubie było milion pięćset, ale e, milion trzysta. Tego no, wbijacie, bo chcemy go odbudować, tego pozdro. Tego no, mam nadzieję, że taki wam się film już się spodobał. Piszcie w komentarzach, że, czy wy dostaliście tą emotkę. Pozdro.